Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Plany mi się od rana pozmieniały. Miałem o dziewiątej, ósmej jakoś tak iść do garażu, a jest godzina czternasta. Dlaczego? Sprawy urzędowe. Jak bardzo można pokomplikować zwykłą skrzynkę internetową do doręczeń? No, można. Jak jest siedem platform, ePUAP-ów, biznesy gowy, e-urząd skarbowy i wszystko, i się okazało nagle, że ja nie dostaję potrzebnej korespondencji. Musiałem się tym zająć, a to jest tak niepotrzebnie rozmieszczone, bez sensu i pokomplikowane, nie wiem dlaczego. Pewnie to z mojej niewiedzy wynika, ewentualnie z tego, że nasi politycy to tylko dopisują kolejne rzeczy, a nie skreślają tych starych i jest siedem aktywnych różnych stron ze skrzynkami. Dobra, nieważne. Zaczynamy. Za półtorej godziny mam wyjazd na weekend, więc nie poszaleję tu w tym garażu, natomiast parę rzeczy zdążę zrobić i jedną z nich będzie odpakowanie tej mojej nagrzewnicy. Ona tu leży już trzy tygodnie i mnie ciekawość zżera, żeby to w końcu odpakować. Bezpieczny nożyk wciąż działa, ani się nie stępił, ani się nie zepsuł, ostrze się nie złamało, choć wiadomo, że jest ceramiczne, a te ceramiczne no lubią pękać. Pamiętam, że kiedyś była moda na noże kuchenne ceramiczne i potem ludziom pękały. Teraz ta moda się już chyba skończyła i tych, te noże ceramiczne już nie są widoczne gdzieś tam w kuchni aż tak bardzo. Nie jest żadną tajemnicą, że dostałem to od Vevora, więc w razie czego, jakby ktoś był ciekawy, to linki ma w opisie i jakiś tam kod zniżkowy na pięć procent też. Odobrazili się na mnie i znowu mi jakieś tam pierdoły wysyłają. Ja sam nie wiem, co mam o nich myśleć, bo co prawda mi wystawili fakturę z błędnie naliczonym vatem i ona tak naprawdę się do niczego nie nadawała, ale inni mówią, że dostali normalną. Ja sam nie wiem, mają dużo przemysłowych rzeczy i wątpię, że przechodziłoby niewystawianie faktur. No ludzie przemysłowe rzeczy to raczej na fakturę kupują. Także jak ktoś coś brał na firmę, to dajcie znaka, czy wam faktura przeszła, czy nie. O kurde. Weź to teraz jakoś wyciągnie, jak to się klinuje. Jakoś sensownie. O, dobra. To tu ma chyba nawet... No uchwyt jest, tylko styropianowy. Montaż nie wygląda na skomplikowany. Kilka śrubek, podstawka i, i tyle. I uchwyt. I to wszystko. Wszystko fajnie, ale to miejsce na wlew to sobie wymyślili, widzę konkretnie. Chociaż, e, akurat może ten lejek się tu sprawdzi. Dobrze wygląda. Biorę bańkę, tankuję i sprzęt gotowy. Tankowanie tego to był dramat. dziesięć minut stałem z lejkiem, zatankowałem jedną trzecią zbiornika, a ma trzydzieści osiem litrów. E, czyli to nie było, nie wiem, pięćdziesiąt litrów. Nie da się tu wlewać, nie mam odpowiedniego lejka, trzeba będzie jakiś sobie ogarnąć. Nawet trochę rozlałem, potem umyłem i teraz widać takie ślady. Termostat można ustawić sobie na cztery, pięć, to są chyba stopnie Celsjusza. Dokładnie. A niech jest dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć. Niech będzie, zobaczymy ile. Teraz jest To niesamowicie mocno huczy. W środku jest teraz dwanaście stopni, coś takiego. Ale no widać, że to grzeje jak opętane, tylko huczy. Ale jakby tak pohuczało pięć minut i zrobiło dwadzieścia pięć stopni, to jestem za. Nie wolno tego używać w pomieszczeniach zamkniętych. Ledwo do Michała zadzwoniłem na dworze i już się wyłączyło. Niemożliwe, że nagrzało, tylko zmieniłem na dwadzieścia stopni. piętnaście w środku pokazuje, no ale czujnik temperatury tam już dał siedemnaście, czyli tam jest po prostu cieplej przy niej. No i tak nie jest źle, tylko czuć tym zapachem spalonej ropy. To jest takie e, tymczasowe mocno. Wziąłem to, żeby strych sobie ogrzewać, jak będę tam robił ocieplenie i tak dalej w zimę. Natomiast no co, długoterminowo nie ma szans, nie? Do dogrzania się chwilowego gdzieś tam na budowie, gdzie są e, przewiewy, spoko, ale nie w zamkniętym pomieszczeniu. E, no ciężko, ciężko, jest taki... A może się człowiek przyzwyczai. Jadę jeszcze na chwilę do Michała po jedną ważną rzecz. Kolegę zastać w warsztacie to ciężko, ani telefonu, ani nic. Gdzie tu się światło zapalało? Ja już tu nic nie po... O kurde! Nie widziałem tego. Po trzech latach chyba nareszcie składana do końca. A ja po to przyjechałem, bo senior zostawił, a skoro ja dostałem nowe, to to już niech zostanie takie seniora na zawsze. Tylko te igiełki sobie wezmę, bo seniorowi się nie podobały, a w razie czego to do mojej jednej się jeszcze przydadzą. Dobrze, że mam klucze do tej hali, bo tak to to ani się dodzwonić, ani skontaktować. Pusto wszędzie i już bym nie miał kręciołka, a tak mam kręciołka. Coś tam w środku chodzi. Czy będzie śmierdziało? Wyłączam to tak czy inaczej. Ciepło jest. Tutaj nie mogę złego słowa powiedzieć odnośnie temperatury, bo w środku w tym momencie jest dwadzieścia stopni. Dawno tak nie miałem. Ale ten taki zapach jest drażniący, jest drażniący, co by nie mówić. Może jakby się teraz w miarę szybko przewietrzyło, niby wentylacja jest, ale widocznie troszkę za mała. Senior igiełek nie chciał, to ja sobie wezmę, mi się jeszcze przydadzą. Ja je lubię i tak dobrze czyszczą, chociaż kamyczki wydają się lepsze. Przede wszystkim są cichsze. Wszystko wzięte i jadę. Co prawda im dzisiaj tego nie zawiozę, bo już jest za późno i sklep będzie zamknięty, ale to na powrocie jakoś podrzucę. Sąsiad to mnie nie przestaje zaskakiwać, motorem nawet w nocy jeździ. Kolejny dzień i nawet nie musiałem podjeżdżać do Odyńców. Nic nie musiałem robić, nikogo wołać, proszę. Kogo spotkałem po drodze? Samego seniora. Także maszynkę odebrał ode mnie osobiście, ale to u niego na kanale też będzie przekazanie. Moją dobroduszność tutaj pokazałem i... A co? Niech mu się wiedzie. Po, po, pokaż to, jak się cieszy. <laughs> Nie wiem, że tu jajca robimy oczywiście, żebyście nie myśleli, że to na poważnie takie rzeczy.
Jakby ktoś nie wiedział, to jestem ja.
Tak.
Jarząbek.
Dobra, jedziemy się przejechać nad Balaton. Pokażę ci, kaj kiedyś złoto wyciągłem.
Ale nie na ten Balaton y, na Węgrzech.
Nie, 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 na ten Balaton w Sosnowcu. Jak ci się podoba?
Ameryka, pany.
Patrz, na, nawet możliwe, że odpali.
Chodź.
Widzisz? Ciężko, ale odpala. Coś tutaj... Coś, coś tu nie pokazuje trochę. Popsuł się, baterie się <laughs> wyładowały i prądu nie ma. Jest fajna woda.
Tu jest czyściutko, tylko pełno mułu.
Tu, tu, tu spędziłem trochę godzin, a ty chyba to pamiętasz, jak to jeszcze było kąpieliskiem.
No.
No, takie czasy. W tych trzcinach musi leżeć pełno, ale weź tu wejdź w te trzciny. Nie ma jak.
Trzeba je podpalić.
Ale w wodzie będą nadal kikuty.
No to dobrze.
No i to tyle. Idziemy się przejść, jakieś jedzenie i właściwie to tyle z dzisiejszej niedzieli.
No, skakuj.
Na dzisiaj to chyba ostatnia wstawka. Senior, co ty tak? Same frytki. To nawet by się człowiek nie najadł, ani to mlasnąć. Zatrzymałem się na chwilę w trasie. Nagrywam telefonem, bo nie mam kamery pod ręką, ale słychać taki charakterystyczny... Słychać charakterystyczny dźwięk. Prawdopodobnie coś w skrzyni, bo to taki, albo jakaś blacha, coś takiego dziwnego się tu podziało. Trzeba będzie jutro zerknąć, bo ten dźwięk jest bardzo niepokojący. Kolejny dzień zaczynam w spokoju. B M K w nocy na szczęście dojechała i nie jest to aż taka poważna awaria, bo tylko urwany wydech, więc jakaś tam pierdółka, może jakiś spaw gdzieś puścił, trzeba będzie się tym później zająć, ale to później, bo teraz chcę rozpakować biurko. Dostałem to wszystko, te paczki tu leżą, zagracają mi, przeszkadzają, a ja pakuję paczki na jakimś takim regale za pięćdziesiąt złotych. No, wypada to w końcu złożyć. Zanim to złożę, to wam pokażę moją zupę. Całą noc już to się wszystko tak płucze po tej soli. Z nadzieją na to, że ta sól wyjdzie z tych wszystkich pianek i z tych wszystkich sprzętów. I właściwie to można już spuszczać tą wodę i to wszystko powoli suszyć. Tylko na dobrą sprawę to nawet nie ma tego gdzie montować i trzeba zrobić jeden bardzo ważny myk. Troszkę więcej miejsca. O, idealnie. Nie będę tu owijał w bawełnę, dostałem to w ramach współpracy YouTube'owej. FlexiSpot mi dało możliwość wyboru sobie jakichś tam produktów od nich, no to wziąłem sobie krzesło, które zresztą tam z tyłu stoi i wziąłem sobie jeszcze jakiś stół E siedem Pro. On jest taki dosyć drogi, mam nadzieję, że będzie masywny, bo chcę na nim pakować paczki, a wiadomo, te takie stoły elektryczne za sześćset złotych to tak na słowo honoru się trzymają. Na pierwszy rzut oka widać, że uszkodzona jest paczka, ale nie wiem, czy ona tak przyszła, czy kurier gdzieś to uszkodził. Najważniejsze, że było na tyle zapasu, że tutaj nie uszkodziło mi tego, tego blatu. Dobra, chyba to najważniejsze, nie? Przede wszystkim to jest najcięższe, aż to ciężko ruszyć. Czyli tu będzie stelaż, blat, a to to właściwie nie mam pojęcia, co tu może być. Zapakowane dosyć schludnie. Tu jest sam stelaż, bo ten stelaż z biurkiem to osobno można sobie dokupić. Można sam stelaż i jakieś tam biurko, w sensie blat z Ikei, coś takiego. Dobra, nie mam żadnych narzędzi, bo mi się nie chciało iść do garażu, ale prawdopodobnie się to jakoś wszystko poskłada. Jaram się tym, nigdy w życiu nie miałem elektrycznego biurka. Widziałem, że w Odyńcach tam wszyscy mają jakieś elektryczne te biurka kupione. Nie wiem z jakiej firmy i gdzie. Ja zaczynam sobie to składać, jak będzie coś ciekawego, to się odpalę.
Co, wszyscy mają tyle czasu, to co ja mam ci przynieść, żebyś ty z auta nie musiał wychodzić? No furtkę ci otworzyłem. <laughs> Gdzie przez płot? Koliga to widzę zakręcony dzisiaj konkretnie. O, proszę. Leży całe i zdrowe.
Dobrze, dziękuję.
Niech służy wiernie. Co nie odpaliło tym razem?
No muszę... A tam tego, Jarocha Golf.
A, no to golf, go, golfik nie palił.
No, jadę odpalić.
To niech, niech służy, niech służy.
No, no.
Taki szybki przerywnik. Dobra, składam to wszystko i właściwie widzimy się, jak to jest złożone. Bez sensu robić trzydzieści tysięcy różnych timelapsów ze składania.
Two hours later.
Powiem wam, że można się przy tym spocić. To biurko całe to waży, nie wiem, z trzydzieści pięć kilogramów. Teraz wam wyświetlę na filmie, bo z głowy to nie pamiętam, ale jest dosyć ciężkie. No i jestem z niego jak na ten moment zadowolony. I to tu wygląda na tyle ładnie, że aż mi go będzie szkoda brać potem na magazyn na strychu i zakatować go paczkami, no ale taka jego rola, no trzeba będzie, nie? Przede wszystkim dużą paczkę się wygodnie pakuje, jak będzie stół nisko. Można sobie go podwyższyć, zaraz wam to pokażę, ale stabilność. Ja tu sobie dosyć mocno na nim wierzgam i jak widać się trzyma, wiadomo, na prawie maksymalnym wsunięciu w dół będzie najbardziej stabilny, a najmniej stabilny będzie na maksymalnym podniesieniu w górę. No jest strasznie nisko, na poziomie praktycznie kolan. Zabawa z tym jest przednia, serio, taką to sprawia radość, jak to wszystko jeździ i to jeździ tak wysoko, że praktycznie by mi uderzyło w telewizor. No jest bardzo wysoko, widać to po regale, cały grzejnik do góry i to jest na wysokości prawie że ramion. Tak się prezentuje na maksymalnym wysuwie. No jest dosyć wysokie, ale co się z tym wiąże, jak się go na maksa rozłoży, no to ta stabilność jest ciutkę gorsza i widać chyba nawet na filmie, że to wszystko lekko dyga, no ale wiadomo, że królem stabilności na maksymalnym wysuwie to to nie będzie, można sobie to dać w dół. Na ten, na ten moment bawię się tym jak dziecko, bardzo mi się to podoba. Została mi jeszcze do złożenia szuflada, ale chyba jej nie będę przykręcał, bo nie wiem, jakie będzie finalne ułożenie tego stołu. Natomiast co, złożę sobie ją, żeby się już kartonów pozbyć, bo ja w tych kartonach to tutaj tonę w tym pokoju. Myślałem, że tu będzie coś do składania, ale no nie. Po prostu metalowa szuflada w całości, także gotowa do skręcenia. To nawet ją chyba zapakuję w to samo, no bo jak dzisiaj nie będę kręcił, to po co ma się gdzieś tu walać? Od spodu można sobie fajnie kable ułożyć. Jest taka magnetyczna półka, gdzie można sobie wszystkie kable spiąć bez pojedynczego spinania ich. Wiadomo, że ja tu jeszcze muszę to wszystko poprzypinać. Na razie to robiłem bardzo, bardzo na szybko, póki mam gdzieś tam pusty dom do nagrywek i mogę to wszystko zrobić spokojnie. Z tyłu jest cała półeczka, gdzie poukładają sobie wszystkie zasilacze od kasy fiskalnej, zasilacz od laptopa, no i to wszystko jeździ razem. Jest tylko jeden przewód, można sobie zresztą dokupić jakąś taką prowadnicę, ja tego nie potrzebowałem już, już nie przesadzajmy. No i Co, jestem zadowolony. Dorzucają jeszcze do tego rzep i takie silikonowe trzymadło na przewody. Sprawia to mega frajdę, przynajmniej na razie. Są jakieś pamięci, jeszcze do końca nie wiem, jak się to obsługuje. Pozycja stojąca, siedząca jeden i dwa. Jakoś się to pewnie programuje. Pobawię się tym, wiadomo, z czasem, no ale powoli to stanowisko pracy zaczyna wyglądać jakoś sensownie. Za kilka dni się zaczynają wszystkie Black Weeki, Black Friday'e i tak dalej, te wszystkie promocyjne rzeczy. FlexiSpot też w tym uczestniczy, także też będą jakieś dosyć duże zniżki. Zresztą widzicie teraz na ekranie grafikę, którą od nich dostałem w związku właśnie z tymi wydarzeniami. Także jak ktoś akurat był zainteresowany, no to będą jakieś tam promocje, pewnie będzie można to wyhaczyć taniej. Linki do krzesła, biurka, szuflady i tak dalej daję w opisie, także jakby ktoś był ciekawy, jaki to jest konkretnie model, to tam jest wszystko ładnie wypisane razem już bezpośrednio z odnośnikami. I właściwie to no tyle, co tu więcej mówić. Wygląda to teraz profesjonalnie, jeszcze niedawno było coś takiego. Na ten moment prowizorka konkretna, co? Nawet nie mam gdzie spać. Ja to tu wszystko poogarniam, ale to nie jest już takie ciekawe do kamery, żeby to nagrywać. Natomiast... Yy... No do czasu skończenia remontu strychu, a on się nawet nie zaczął, to muszę jakoś tutaj to przeżyć, dostawić tutaj jeszcze parę regałów, jakoś to przemeblować i da to radę, bo w planach jest jeszcze zamówić tak z dwie, trzy palety towaru na sklep, tak na dobry początek. Tylko no będzie to troszkę wyzwaniem, żeby to wszystko tu pomieścić, ale jak się nie ma gdzieś wielkich hal magazynowych, to trzeba kombinować w domu i, i no co, no lepiej coś robić niż nie robić nic i narzekać. A narzekać to ja i tak dosyć często narzekam. Coś czuję, że prysznica to ja nie będę miał przez dwa dni, zanim te wszystkie piany, te wszystkie obciążenia doschną, no ale o sprzęt trzeba dbać, także to są takie rzeczy, których nigdy nie pokazywałem, a które się gdzieś tam zawsze robi, taka proza codziennego życia powyprawowego. W międzyczasie jak to składałem, to wpadło zamówienie na Cyrixa. Poleci do pana Marcina, ja sobie to zapakuję, ale to już jest chyba zbyt nudne do nagrywania, już bym trochę przegiął pałę. Mam nadzieję, że nie przegnę pały odpakowaniem przesyłki, która do mnie z zagranicy przyszła i nie mam pojęcia, co w niej jest. Podpisane jest jako Korsir, więc pewnie coś, coś od was... E, tak, coś miękkiego. Bluzka. To znaczy koszulka, bo bluzki są damskie, koszulki są męskie. Jak wiadomo, jesteś fanem kebaba. Ostatnio wpadła mi w oko taka koszulka i od razu pomyślałem o tobie. Pozdrawiam z Niderlandów, Piotr i Kasia. Jak oceniacie? Edukacja jest ważna, ale kebab ważniejszy i to po mnie widać. Podwójnie. Raz, że głąb, a dwa, że widać, że kebaby lubię. Dziękuję bardzo za te dary. Na koniec dnia jeszcze trzeba wysłać paczkę i B M-ką nie jadę, bo się ten tłumik urwał. Trzeba będzie się przeprosić z Zafirą. W Maździe hamulce padły. Też jest do roboty. Te auta to tylko stoją i się psują, a robić nie ma komu. Pokaż klasę, proszę. Zaraz świece zgasną i...
No i pokazało klasę. Ja nie wiem, chyba z buta będę chodził już powoli. Przynajmniej Ibiza zapaliła, także chociaż, chociaż taki plus. No, przyszły tydzień trzeba będzie poświęcić na naprawę tych wszystkich złomków. No, odechciewa się żyć po prostu, no. Takie lumpy mieć w domu. Przynajmniej o tej godzinie nie ma kolejek do paczkomatu, a paczka już dzisiaj jest wysłana w dzień zamówienia. Mam to z głowy. piętnaście sekund, czterdzieści osiem setnych. Kończymy na dziś. Więcej paczek na dzisiaj nie ma. Myślałem, że na dzisiaj to tyle, ale jednak nie. Dostałem telefon od Michała, że jest awaria ciężarówki i co prawda jest to awaria dla jednej osoby do ogarnięcia bez problemu, ale się przejadę, bo to jest w okolicach Kłodzka i no co, no jestem ciekawy, co tam ciekawego słychać. Powodzie były, jak to tam teraz wygląda, zbliża się zima, przejadę się, zobaczę, pomogę, latarkę potrzymam i takie inne. Dzień dobry po raz drugi w tym samym odcinku, kolego.
Dzień dobry.
Szybko się wypakuję i dam kurtkę gdzieś tam e, do tyłu.
A kiedy się dają tu?
Nie, do tyłu wrzucę, bo to i tak robocza.
Aha.
A tu będziemy mieli więcej miejsca, bo tu będą przewody. Dwie godziny drogi do Kłodzka, nie ma tragedii. No właśnie tą śnieżycę chcę sobie nagrać.
Kurwa, nic nie widać.
Pierwszy, pierwszy śnieg. Wrocław, okolice. Fajnie. Znaczy no nie fajnie w sumie, bo w śniegu będzie się do dupy robić.
No, kto będzie robił w śniegu?
Ja będę robił w tym śniegu.
No, ty będziesz, ty będziesz. Ty jak, ty nic nie robisz. Odkleiło ci od przystawki i co? No nic nie widać, a jeszcze mi każesz jechać sto czterdzieści.
To jest część. Konkretniej ten grzybek, co będziemy. Jakiś po regeneracji. Tam jest teraz włożona używka. Kiedy tą używkę wymieniałeś?
We wtorek, we wtorek we Wrocławiu.
Pochwal się. We wtorek.
Ale wiesz, takie było życzenie klienta, żeby założyć używkę, no.
Także no. I teraz już jest poziom wyżej. Teraz jest regenerowany. A za trzy tygodnie zmienisz na nowy.
Tak. Ale słuchaj, póki, póki płacą, to będę robił.
No i widzisz, tak, tak się kręci interes.
<laughs>
Koliga, czas operacyjny przeznaczony
No nie wiem, no ostatnio robiłem to z trzydzieści minut, czterdzieści.
za długo. piętnaście mogę, jest zimno, piętnaście tu mogę postać z latarką, <laughs> potem kaszę. Nie zdążysz, masz pecha.
Dobrze.
Wymienione, tylko teraz szybka próba. Więcej odkręcania plastików niż samej roboty, bo to reszta na wierzchu.
No tak, no bo trzeba całe stopnie rozebrać, nie?
Tylko spinki, plastiki. Jest stresik.
Zaraz zobaczymy, czy będzie dobrze. Nie, no musi być dobrze, no wiesz. To jedyne, co się psuje w tym aucie, nie?
Tak?
No.
O, ja cię w ogóle nie oświetlałem. Takie nieładne ujęcie zmarnowałem.
Tak?
Jak coś to nie syczy, można składać. Przed nami kolejne dwadzieścia minut nudnej, nieciekawej roboty.
<laughs> No co? Co mnie, co mnie nagrywasz z zaskoczenia?
Co?
Chciałem kogoś, chciałem kogoś poobrażać, ale przecież nie na wizji.
No nie. Nie można, tak? Ale uśmiech na twarzy.
No jeszcze...
Zarobione pieniążki to od razu szczęśliwy człowiek.
No, a w tamtą stronę tak...
A jeszcze teraz jak poje, to już w ogóle będzie szczęśliwy.
Łe. A zobacz, co tu jest blisko, czekaj, może się wyłonimy z łuku.
Co tu jest blisko?
Ha!
Ohoho!
Złote łuki.
McDonaldy.
No.
Chemiczne żarcie u Goblina dwa tygodnie jeden hamburger wytrzymał.
Tak?
Na podszybiu.
Jedziemy to sprawdzić.
Niecodzienna sytuacja, bo spotkałem tu jednego z was oglądających. E, trochę chwilę pogadaliśmy. Zresztą pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Gdzieś mi tu zniknąłeś i dostaliśmy gratis ciasteczko jabłkowe i drugie ciasteczko jabłkowe. Nigdy w życiu nie jadłem ciastka jabłkowego w McDonaldzie.
No.
Ale to chyba ciepłe jest.
No ciepło, ciepło.
Nażarłem się jak dzika świnia i dowiedziałem się paru ciekawostek odnośnie McDonalda. Jedną wam pokażę, bo byłem w szoku, jak to zobaczyłem. No, nigdy bym o tym nie pomyślał. Przyjechaliśmy zobaczyć, czy tu coś widać śladów po powodzi. No i widać, wszystko widać, jeszcze takie gdzieniegdzie trawniki zaorane, e, okna zabite deskami, płytami O S B. Ślady błota są wszędzie. Tu akurat nie, już zostało dosłownie kilka takich ulic z tego, co rozmawialiśmy tutaj z lokalnymi.
No teraz też, teraz też wjechaliśmy na górkę, bo tam jechaliśmy dołem, nie?
No.
No to było najwięcej tego. No patrz.
Chyba tu będzie dobrze widać. Dobra, do środka nie będziemy zaglądać, ale e, no pogorzelisko jeszcze zostało, nie?
No jest tam pogorzelisko. Zobacz, patrz, na przykład tu jest wszędzie błoto, zobacz.
No. Jeszcze są ślady tej powodzi.
A to jest ile? To jest półtora metra, nie?
A ile czasu minęło, nie? No problem, bo się zima zaczyna. I to, co gdzieś tam widziałem na internetach. Skuwają tynki z murów, żeby te mury oddychały i...
Ej, ale zobacz, tu jest normalnie wszędzie błoto, patrz.
No. Jeszcze jest.
No.
Turystyka powodziowa. Była nagminnie tu robiona bezpośrednio po powodzi. No my akurat przejazdem, no to szkoda nie zobaczyć. No idealnie chyba, chyba do tego poziomu była woda, gdzie tam, gdzie tam skuli.
No zobacz, tu wszędzie zobacz. Grzyba podsunął tutaj, no nie, no masakra.
No. No, jeszcze widać gdzieś tam ślady. Mamy jeszcze jeden parking, na który też warto jechać, gdzie, gdzie widać całą resztę. Takie ładne, zabytkowe drzwi.
Ej, zobacz, tutaj, zobacz, tutaj to jeszcze się ratowali, woda jeszcze została, no patrz.
Nieładne napisy. Poka. A no, jest jakiś punkt z wodą.
No i tu już nowe, o widzisz, kładą nowe te. Yy, regipsy są zdarte i ten, nie?
Ta, regipsy są, no. No, lecą remonty, nie? Ludzie jakoś se tu radzą i tak nie jest źle.
Zobacz.
Ja tu mam wrażenie, że to jest pełno błota, gdzie my w ogóle chodzimy jeszcze.
No, no tu jest pełno.
Nie? Wszystkie nawet fugi tak. No jest to taki krajobraz. No, by nikt to nie, tego nie musiał już w życiu widzieć, ale no, jak człowiek ma okazję, to popatrzy. Chyba, chyba tu widać, ile mniej więcej było, nie?
No, no.
Coś takiego. I lampa się wygła.
Tamta też wygięta i ta też tutaj przy nas wygięta.
No w sumie tak.
No.
Tędy by płynęła woda.
No.
Możliwe. Na sto procent. I tu aż woda <laughs> przekrzywiła znak.
No.
No.
A patrz, ciekawe co jest w tej dziurze tutaj.
Dobra, jedziemy, bo zimno. Co jest w dziurze?
Nie wiem, mam lampkę, możemy skorzystać. Hop, piwnica i łopaty stoją.
No to już łopaty stoją.
Tak na dobrą sprawę to dopiero na Starym Mieście zobaczyliśmy, co tu się dzieje tak mocniej, ale no, my tak się śmialiśmy, że nas to za złodziei teraz będą mieli.
Chyba już po nas jadą.
Busem przyjechali i mury sobie oglądają, ale ile glonów wszędzie. No, to co woda przyniosła, to zostało.
Ale zobacz jak to wiesz. Jak... Gdzie jest poziom rzeki teraz? A, a wiesz, a, a gdzie te glony, nie?
No.
To nie są...
No, tam tak samo tynki pos poskuwane i w każdym praktycznie mieszkaniu na dole osuszacz i poskuwane tynki do samych cegieł, nie?
No, no.
Także oni jeszcze się nie pozbyli chyba tu wilgoci. Zresztą no nic dziwnego, bo tu wszędzie teraz no zima, zima się zaczyna.
Ale <laughs> zobacz ile śniegu.
No. Nie ma źle. Co? Jedziemy chyba, nie? Nie ma co więcej tam kółek kręcić. Zobaczyli, nie mają lekko, ci z góry mają lepiej, ale na dole wszędzie ciemno.
Nie.
I wszędzie remonty. Czytaliście kiedykolwiek, co jest na tych wszystkich papierkach? Kod Q R i wypełni ankietę. Opinia gościa w aplikacji. I sobie ją wbiłem z ciekawości. Rozpocznij. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, ale podobno za wypełnienie jest mała kawa. Czy mam przynajmniej szesnaście lat? Tak, według papierów. Dobra, ja sobie ją wypełnię. Nie wiem, ile mi to zajęło. Trzy minuty i mieli, mieli. I teraz nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, czy nie. Chyba z piętnaście minut mieliło mi tą opinię. Odbierz nagrodę. Co będzie nagrodą? Odbierz nagrodę za udział w ankiecie. Ale to teraz przekliknąć? A nie, tu mam odbierz. I co jest nagrodą? Oferta rabatowa dotyczy produktów z oferty śniadaniowej. Nie wiem, co to, co, co to jest. Nie jest chyba napisane. Pewnie ta mała kawa.
No.
To zabieram, kolego czołgisto. <laughs> No, to tyle.
<laughs>
Chyba nic nie zostawiłem. Bardzo dziękuję za możliwość pracy.
Ja bardzo dziękuję za możliwość darmowego pracownika.
Polecam się do usług. Jakby ktoś potrzebował, to godny polecenia trzymacz latarki.
Będę dzwonił. Na razie.
Zima pełną gębą się tu zrobiła. Nawet mi płot zaśnieżyło. A mogłem siedzieć w Albanii, to mi się spieszyło, żeby wrócić.